Siema widzowie, z tej strony Flamer, a dzisiaj razem z Turtlem będziemy grali w coś takiego, że na kole fortuny będę losować e, kolory broni, e, jakie po prostu kolor broni e, możemy grać, nie? Czyli na przykład jak wypadnie kolor szary, to tylko szare itemy, a jak, lege, jak legendarny, no to legendarne itemy, więc chyba zrozumiałe i możesz się przywitać.
Siema.
Dobra, yy, to ja losuję. Uwaga. <gasps> Dobra, niebieski.
Dla mnie czy dla kogo?
To będzie dla mnie, a dla ciebie? Epicki.
Też spoko.
Dobra.
Akurat fajna mapka, ale na oddziały gramy, czy... No w sumie na oddziały lepiej.
Mhm, dobra, więc my już jesteśmy w rundce. Yy, dobra. To gdzie lecimy? Dobra. Ja polecę może se na swojego spota, to jest... Tu se polecę.
No i widzowie, chcieliśmy wspomnieć, że jak dropnie mityk albo egzotik, to możemy to zabrać.
No właśnie. Głupio by było nie zabrać jakiegoś mity Havoka.
Bo bez tego... Zanim ja dropnę epika, to...
Więc...
Zanim ja dropnę...
Oczywiście jakieś leczenie, impulsy i tak dalej, to oczywiście możemy brać, nie?
No tak, bo tak to byś nie mógł impulsa zabrać.
Aha, to... Nie! Mamut.
Ojej, a ja broń nie mam.
Jeszcze mam chłopa koło siebie, najgorzej. Nie ma w ogóle rzadkiej broni, nie?
Więc zanim ja broń zdobędę.
Mhm.
To pewnie wypalę się.
O fuck, on typy.
Ale za to.
W sumie ty masz chyba gorzej, nie? Bo epicki jest...
Jezu, chłopowi dałem sto pikaksem.
O! Aha. A ja mam charge'a niebieskiego.
Ojej. Chociaż broń. <laughs>
No. Po co?
Ja ci dropnie epic, czy nie?
Oczywiście dajcie suba, łapkę w górę i napiszcie w komentarz, jaki filmik następny można nagrać. R P G, Jezus Maria. Tak dawno R P G nie widziałem i chłop mi tu leci. I się go nie da hitnąć. O Jezus. O!
Dla ciebie tutaj.
Dobra, ale ja nie potrzebuję, ja już mam spamer, tylko by mi się przydała lepsza pompa.
No.
No z tym charge'em to dużo nie zrobię, ja nienawidzę charge'y.
No. Tradycyjnie dwie rundki gramy.
Mhm, tak, to jest tradycja. Ale... Mam chłopa F K!
Mm.
Chłop A F K! On się ruszał! Chłop był na chwilę A F K i dostał dwieście i się akurat ruszał. X D. Jakbym go nie zabił, to, to bym pewnie zdechł. Bo, no nie, w sumie on nic nie miał, no to bym nie zdechł. Pium. O, niebieskie coś. Ała, dostaję, typo chyba. Nie wiem. O, dobra, mam normalną pompę. Ja mam idealny loot w sumie.
O, mi nic nie dropi.
Chłopcu mi jakiś leci.
Dobra, mam broń pierwszą. E, Mythic Chest koło mnie.
Dobra. A ja mam chłopa.
Może legę dropnie. Jak ja mam Mythic Chesta i dropnie legę broń, to ja nie wytrzymam.
<laughs>
Jest! O kurde, epicki młot. No to.
Ej, dobra, nie no.
Karabin młot epicki. To jest życie.
E, on mi, on mi, on mi jakiś gościu.
Dobra, wygrałem. Dobra, idę mu dać spraya.
Chodź, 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 chodź.
A nie leciał.
czterdzieści minus.
Chodź tu, bambiczko.
Ja nie mogę się tu zmieścić.
Hawoku zbierał.
Ojeju, ojeju.
Ale z takim hawokiem zagrał. Oczywiście.
No, ale chyba nie ma, nie, nie musi być nawet niebieski hawok.
Są niebieskie, nawet legendarne.
Da, wiem, że jest legendarny.
Umrę. Dostał podpisa.
On mi. Jezus Maria.
Muszę się uleczyć. Tym młotem też za dużo nie zrobię, ja się blisko.
No ta, ty to lepiej uważaj, nie?
White ma, white ma! sześćdziesiąt cztery jeszcze co? Tak.
Jezus!
Lecz. Dwa medy.
Idealnie, dobra, ja mam, ja mam. Prawie byśmy zdechli. Nie?
No. A żółty są, trzeba iść na nie.
No ta, zrzuty uratują dupę. Tam dropią niebieskie i epickie bronie. Dobra, ja już lecę. No daleko są te zrzuty, nie?
Nie wiadomo, czy zdążymy.
O, jeden już jest zabrany. Jakim prawem tu był chłop i nie zabrał mi... Nie zabrał impulsów?
Chyba mam sześćdziesiąt cztery minus.
Ja też mam typa.
sześćdziesiąt cztery minus. Ale mój ma, mój, mój ma dostaje sto sześćdziesiąt osiem minus.
Aha, tu wal go na ryj.
On nie miał prawa życia. Ale grapplerek jest.
E, mam dwóch typa na sobie, ja raczej zdechnę. Ja pierdzielę, jeszcze mam...
Już nawet...
Oh my god.
Już wiesz, że zdechniesz, to nie walcz.
O kurde mać.
O,
Dobra, chociaż sobie polecę na zrzut.
A K epic.
Siema, dwieście?
A K epickie wpadło na moje konto.
Dwóch zabiłem! Dwóch zabiłem! Ja pierdzielę!
Mam epi- epickie A K wpadło na moje konto.
Uuu, Sigma. Uhuhuhuhuhu!
To? Help. A widzisz?
Mamut. Nie mamut, tylko ten Deagle.
O, ale zazdro.
Niebieski. I na mnie cały oddział, nie?
Ja sobie diga, nie.
A jakby ktoś z was, widzowie, nie wiedział, to gramy oczywiście na oddziały, rankedy.
Ja sobie diga robię. Ty, ja zapomniałem nawet.
<laughs> Też sobie teraz przypomniałem, tam są.
Tak łatwo, że to szok.
Co?
Mm, Miku, Miku.
Tam są.
E, e, e.
Ja go nie dostał.
sto pięć, sto pięć. Oj tam.
Dobra, dobra, dobra.
Zabił. Już to
Nie, ja jestem gówniany z tego digla.
Kurczę, ja bym go chęcią przyjął, ale niestety. Też to. No co jest? Ja dostaję z czterech stron! Chyba zagramy długo.
Aha. To są same bambole, nie? Za minus sześćdziesiąt. On tylko, że mnie chyba dwóch atakuje.
Masz pompę, bo ja bez pompy cały czas latam, bo wiadomo, żeby, żebym ja miał epicką pompę.
Ja mam pompę. Ja mam jakiegoś nierucha życiowego, nie? Co ma darmowego w ogóle skina.
Hmm.
On... Chłop siedzi w full moich buildach, nie?
Jakby to wygramy, wygramy, bo ja zabiłem jednego z potencjału, jaki tu mógł być, więc to jest inne
Jeden Tarubi trzydzieści jeden minus.
O Boże, o Boże, Boże, to jest dla spamerów.
Hello, Bozo. No chodź tu, śmietniczku mój. No Jezus Maria, chłop dostał dwa razy. Ty, bo to ich jest za dużo pomału.
Hello? Te wy sobie nie pozwalajcie, jeden leży.
E, zdechnę chyba. White.
Da.
Dobra. Ja pierdzielę, ile to jest typów, nie?
Patrz co masz, ale zazdro, nie? Ale zazdro.
Ja mam to, ja mam właśnie to, ja mam to samo, nie? Ty masz sobie gorzej, nie?
Ja mam lepiej, bo jak będzie już epicki lód wszędzie, to ja mam lepiej, bo mam problemy.
No w sumie to, nie?
I też są niektóre bronie, co mają tylko na epickim ludzie, co nie?
No na przykład spaza będziesz mieć, Jezus.
No, ty nie możesz spadać.
No. Leci, leci, leci jakiś...
Mm. Ale to są...
Jobrzy. E, cały oddział on mi! Cały oddział! Cały oddział chyba tych downów.
Ale oni nie mają lutu.
Chodź, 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 chodź.
Ale oni lutu nie mają.
Jeden tam jakąś pompę zgarnął, ale to wiesz.
Dobra, ja tu schodzę. Uwaga.
Może pomoc dać na nowego dać, bo ty masz pompę, człowieku.
To jest ta piłkarka taka trochę.
Ty zabijaj wszystkie, bo ty masz pompę, człowiek.
Jakim prawem on ma czempiona, nie? Jezus Maria, nie rozumiem ludzi, co mają już takie rangi, nie?
A to, to jest tyle sezonów jest ten reload, że to się, to każdy by wbił czempiona.
Ja mam tego nieroba życiowego, co nic nie umie, co ma darmowego skina.
Ty
A to jednak nie on. Ja pierdzielę, ludzie drodzy, weźcie.
Jaka G tam nie? Bo mnie kolapsy jak totalny Fides. To
Ty, on nie robi pleców?
Da, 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 da.
Dobra.
Chłop mi leciał na plecy, ale chłop mi leciał na plecy, ale wyskoczyłem na...
Co ty robisz?
Ja wyskoczyłem na plecy i niestety zdechł.
No to...
Ej, jak zobaczysz epicką pompę, to od razu mów, nie?
Co ty robisz?
Mi by się tak podoba, nieważne jaka może to być nawet czajnik.
Ehe. Mhm. Musisz mieć pompę, nie?
Aha, dobra. Ale spam. No ja trochę nie znajdę pewnie broni w ogóle.
No. On to pewnie zapierdzieli, nie?
Ty, no rozstawiam to.
Trzeba tą Ruby szybko zabić, nie? Muszę ją zabić.
Uciekaj! Ja ucz, ty uciekaj cały czas, Max, bo ty zdechniesz.
O mój f***, jaką pompę mocną dostałem.
Ty, bo przecież tu się trzydzieści sekund restartuje.
O no to, zapomniałem.
Widzowie nie, widzowie nie obraźcie się, jak zagramy duo, bo tu się tak długo restartuje, że mam mało szans na przeżycie.
Nie no, dobra, jak sobie w tej poradzimy dobrze, to gramy jeszcze ten. To gramy duo.
Tak.
Nie duo, tylko e, oddziały, oddziały.
Ty, ale co ja mam zrobić, jak ja broni nie mam?
Nie wiem. A wczyć w boksie i...
A restart skakać na cudasz. Yy, muszę tam do ciebie lecieć, przecież tam jest. Ja tu auta mam dla ciebie niebieskiego. Biorę dla ciebie.
Dobra, dobra, dobra. Ja muszę spierdzielać, nie?
Bardzo auta niebieskiego. Tu masz auta niebieskiego.
Ja mam dwadzieścia...
Ja muszę...
O Jezu, ja nie mam maców, ja nie mam nic.
Ty zdechniesz?
Ja zdechnę od strefy chyba, a jednak nie.
Jeszcze spamią gdzieś stamtąd.
Wiem, kiloski jakieś. Pięcioletnie Maciusie.
Chyba ja tu zostawiłem moje A K, bo ja tu pamiętam, że zostawiałem.
E, jak coś robi, chyba mnie goni. A nie, to jednak ty. Nic! Ja pierdzielę, wal te splesze.
Jej. Ojej, o.
O wow.
Ja nie mam co zrobić. Restart się kończy.
Tam jest cały oddział, nie?
Oj, zero matsa, co?
Skąd to tutaj?
To jest?
Jezus Maria, R P G jakiś leci w nas.
Impulsy mam, impulsy mam.
Dobra, mega.
Pięć impulsów. Odgrom masą pięć.
Dobra, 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 dobra.
Impulsami to mogę wygrać, przecież do strefy będę walić. Strefa bije w Jakby ja to impulsami wygrał.
No.
A, dobra, bij.
Trzeba ich szybko wybijać, nie? Ktoś się, siedzi jakiś dwóch, co mają chyba white'y. A dostałem tak dużo, dostałem, nie wiem skąd. Jakby tutaj tak wjechać w takich tutaj kuźwa trzech kidosów.
Ej, chodź na górę, chodź na górę, zobaczymy.
Czekaj, czekaj, czekaj. O Jezus, czekaj, weź mi to zedytuj. Dobra.
Czekaj, bo ja tu ulubiona wieżyczka strzelnicza.
No tylko szkoda, że mam kurna taki, że mam tą spamerkę, nie? A nie coś innego. Craft jeden dostał.
Jedź. Jak ja tylko wyczaję gdziekolwiek epicką broń, to ja lecę.
No. Trzeba wypatrywać epiki najbardziej. Jezus Maria. Zrzut, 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 zrzut.
Znowu? Znowu.
Launchpad, lecimy na zrzut, lecimy na zrzut.
Ale, ale wiesz, jak to jest ryzyko? Ale dobra.
Walić trzeba. E, to jest coś chyba epickiego.
Gdzie?
E, bito, bito. E, za chwilę tam wjedziemy, za chwilę tam wjedziemy do tych boksów. Nie, e, podskocz, podskocz. Otwieraj.
Proszę.
Co?
Jezu, czy tą grę.
Jak?
Nie ma epika. Nigdy nie ma tych epików.
Ja pierdzielę.
Zetnij to, zetnij to, zjedz to to jedno.
Mhm. Czekaj, chodź, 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 ja tu widziałem tą epicką broń, to jest tutaj w tych boksach. Bo tu sobie oddział.
To jest epik?
A ja tylko uważaj, bo tu masz...
Pompa dla mnie!
O.
Przecież ja, ej, ja mam teraz od groma się zrobić, tak? Ja mam pompa strażnika.
Wiem! Tu są legend... Jakim prawem to jest kuźwa legendarne coś? Jakim cudem to jest to legendarne?
A to jest randomowy boksik?
Tak, randomowy boksik i legendarne coś zależy, nie? To jest takie O P.
Mm, że no pompa ma daleko.
Nie, nie, nie marnuj najlepiej grapplerów, nie? Trzeba wyczajać.
Ej, co spamerka? Chyba? Nie, to nie jest spamerka. Nie.
To jest launchpad, ale chodź.
Ale spamią, ale spamią.
Czekaj, cicho, cicho, cicho. Oba dostałem. O, mają spazę, mają tam spazę. Tylko jakby się ten ze spazem rozdzielił od swoich tam kolegów, to byśmy tam mogli w sumie wjechać, nie?
Musimy dojeżdżać, musimy dojeżdżać powoli.
No ta, dobra. I tu mamy fajną kampę, nie? Tutaj nikogo nie ma. Nie, nie trzeba marnować maców. Tutaj gdzie ja jestem, nie?
No. Chodź do chodź do To będzie przecież najlepsza sprawa.
Ej, cicho, chłop, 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 chłop. Kroki miałem. E, chłop, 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 ej, chłop.
Na ciebie?
I solo. Solo, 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 solo.
Widzę, widzę go.
E, nie, duo, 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 duo. Nie, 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 nie. Trzeba, dobra.
W sumie teraz trzeba strażnika na daleko bije, nie?
No,
czterdzieści osiem. Da, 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 da!
zaś kolejna strzelba, nie?
E, dostałem dwieście. Dostałem dwieście.
Ja mam double point.
Ej, spróbujmy może uleczyć jakoś. A nie, bo tu już idzie ten. Fuck. Kurde.
O, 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 spokojnie, dziewczynki, spokojnie.
Tu masz drugą pompę. Ale tu masz mało maców.
Ha, brawo.
Reload. Tam jest grappler.
Tam jest... O, ale idzie to na
Ale tam są. Musisz wyczaić medy, nie?
Ja?
Bo... Nie, w sumie nie będzie chyba trzeba grać na medy. Weź tam jedną pompę.
Po co mi to?
Jak ci się w jednej jamie skończy, to masz drugą?
Co mi? Czekaj, czekaj, czekaj. Muszę to wyczaić łatwego fraga, z którym mi da macy. Wszystko najpotrzebniejsze. Ten, ten to mi się wydaje taki free frag. Zawsze, nie?
Mhm.
Bambiczek z pewno nie patrzy nawet na mnie.
Patrz, patrz plecy, patrz plecy.
No, tam ten idę. A Gietman nie ma co robić.
Wierz w niego, nie?
No wiem jak co, ale no patrz jak on się buduje jak jakaś małpa.
Ej, egzotyczne! Wiesz! Uciekaj! Masz free leczenie!
No ale to gówno mi da, bo to jest całe... Nie, dwa duo, jedna solo. Oho, oho, oho.
Próbuj się prawie w ogóle nie bić, nie? Właśnie, dobrze! Dobij go! E, tam miałeś jakąś epicką broń.
Wali, idzie już mac tylko potrzebuje i wygrywa.
No, tylko musisz wyczaić jakiś automat, nie? Bo tym to chyba nie dasz radę.
Ej, ale jak wygramy, to widzą jakiś inny challenge?
Co, co, co?
Jak wygramy, to inny challenge jakiś losuje?
Nie, no ten sam. Nasz jedno duo na solo był.
Ojej, no i przegrałem. A, nie, to jest czysty solo.
Dwa solo, dwa solo!
No mówię o tym. To jest taka dupa ta sytuacja.
Yy, builduj jak się da. Top dwa, top dwa. Błagam, błagam, błagam. Jest!
Więc to byłoby na tyle. Sorry, miały być dwie rundy, ale jakby były dwie rundy, no to ten filmik by trwał z czterdzieści minut, więc według mnie to byłoby trochę bez sensu. Ja bym to jeszcze montował jeszcze dłużej, jeszcze dłużej i w ogóle bym pewnie tego nie skończył. I mam nadzieję, że się nie obrazicie. Ja wolę takie kró- krótsze filmiki, na przykład, nie wiem, piętnastominutowe czy coś takiego, a nie na przykład takie, które trwają po czterdzieści minut czy pół godziny, nie? Więc zostawcie łapkę w górę, subika i napiszcie w komentarzu, jaki challenge następny zrobić. A, bym zapomniał, wbijajcie na kanał Turtla. A i mordeczko, wpadaj osiemnastego na live'a o szesnastej. Naura.